Budowa i przebudowa bydgoskiej kanalizacji deszczowej to pionierski projekt, który pokazał, że Bydgoszcz jest smart.
Smart to tak naprawdę inteligencja, która budowana jest za pomocą różnych rozwiązań, a ma nam pomagać w codziennym życiu. Ta inteligencja tak naprawdę w Smart City, które jest przed nami pewnie za 10-15 lat, będzie czymś zupełnie dla nas zwyczajnym wówczas. Teraz jest pewnym wyzwaniem do zrealizowania.
Wyzwanie związane z retencją i wykorzystaniem wód opadowych w Bydgoszczy już zostało zrealizowane, a ulewne deszcze potwierdziły, że system działa.
Zbiorniki się napełniły wodą od kilku do kilkudziesięciu centymetrów, tak? Od tam kilku do 18% dokładnie, mamy to obliczone z dokładnością do 1 centymetra. Oczywiście do tego napełnienia zbiornika do maksimum to jeszcze daleka droga.
Zbiorniki zostały zaprojektowane na przyjęcie opadów deszczu, który pod względem intensywności zdarza się raz na 20 lat. Dla porównania ostatnie majowe opady miały 10 razy niższy wskaźnik. To pierwszy tak innowacyjny projekt w Polsce oparty na sztucznej inteligencji.
W ramach całego projektu korzystamy z licznych danych. Są to dane, które przepływają z IMGW, są to dane, które spływają z urządzeń pomiarowych na sieci, są to dane, które spływają z deszczomierzy. System musi jakby przeanalizować, które dane się nadają, które nie i na zasadzie jakby prognozy, predykcji podpowiada, jak sterować całą retencją zbiornikową. Kiedy tą wodę przytrzymywać, jak na przykład jest susza, tak? A kiedy ją spuszczać, kiedy widzimy, że nadchodzi jakaś duża komórka opadowa.
Przyjrzyjmy się tej inwestycji trochę bliżej.
System retencji składa się z sieci kanalizacji deszczowej, czyli z kanałów deszczowych oraz z wybudowanych w ostatnim czasie zbiorników retencyjnych. Każdy z tych zbiorników składa się z zespołu urządzeń. Pierwsze są to urządzenia kontrolujące ich działanie, sondy do pomiaru wysokości wody gromadzonej w tych zbiornikach i urządzenia służące do opróżniania tego zbiornika i na koniec też urządzenia służące do czyszczenia dna w każdym z tych zbiorników.
Miejskie wodociągi postawiły na inteligentny system sterowania, dzięki któremu zbiorniki działają nie tylko indywidualnie, ale także współpracują ze sobą nawzajem. Dodatkowo, na razie w 5 lokalizacjach wprowadzono system oczyszczania deszczówki, aby można było ją ponownie wykorzystać.
W wodach deszczowych znajdują się zawiesiny, do nich są poprzyczepiane zarówno metale ciężkie, jak i bakterie, związki spalania paliw, czyli wszelkiego rodzaju WWA. I te związki należy zatrzymać w układach właśnie oczyszczania po to, żeby ta woda, którą później będziemy wykorzystywać do celów podlewania, do celów na przykład, nie wiem, zasilania fontan czy czyszczenia, podlewania ulic, no żeby była po prostu czysta, zdatna i bezpieczna.
Systemy oczyszczania znajdują się m.in. w Parku Kochanowskiego czy w Parku Kazimierza Wielkiego. Są niewidoczne dla mieszkańców, bo zamontowane pod ziemią. Tam odbywają się procesy filtracji i dezynfekcji, które pozwalają na wtórne wykorzystanie deszczówki.
Rozwiązania polegające na zbieraniu tej wody opadowej, czyli zbieraniu tej retencji, a potem jej wykorzystywaniu ewentualnym na przykład do podlewania, czy też do oczyszczania tej wody i wprowadzania z powrotem do obiegu, jest rzeczą niezmiernie ważną, w szczególności, że jakby zasoby wody nie są nieograniczone.
A wszystko dzięki małej, wielkiej zmianie.
Zmiana wydawałoby się trywialna zmiana filozofii. Jak było. Czyli padało, to jest zło, to jest problem, jak najszybciej się tego pozbyć, tej deszczówki do kanału, do rzeki. A my dzisiaj mówimy nie, to jest wartość, to jest dobro, musimy się nauczyć zatrzymać i wykorzystać.
To właśnie koncepcja miasta gąbki, ale oprócz inwestycji samej w sobie, ogromną wartością jest także wiedza, którą udało się zdobyć.
Warto tą wiedzę zebrać i warto się nią podzielić w gronie specjalistów, którzy mają podobne wyzwania, po to, żeby podnosić ogólnie poziom wiedzy na przykład w kształceniu także studentów.
Stąd ogólnopolska konferencja naukowa, którą zorganizowały miejskie wodociągi i kanalizacja.
Po raz pierwszy rozwiązaliśmy problemy, których przedtem nie dało się rozwiązać, czy nie podchodzono nawet do rozwiązania tych problemów. Spisaliśmy nasze doświadczenia z tej długiej drogi, prawda, przygotowania i realizacji projektu, bardzo czasami trudne doświadczenia. Spisaliśmy to w formie wytycznych i rozdaliśmy to wszystkim samorządowcom, wodociągowcom.
W Polsce takiego projektu jeszcze nie było i jak mówią specjaliści, pewnie długo nie będzie. Potrzebna jest nie tylko odpowiednia wytrzymałość miasta na wybudowanie tego typu infrastruktury, ale i ogromne środki. Inwestycja kosztowała prawie 300 milionów złotych.